Co z Wolną Wigilią? Co z pomysłem Lewicy pod tytułem Wolna Wigilia? Nie głosowaliście za tym, by od razu do drugiego czytania projekt przeszedł, projekt trafił do komisji. Co dalej? Potrzebna jest nam Wolna Wigilia?
Był ponad rok, żeby ten projekt zgłosić, żeby przeszedł w normalnym trybie. Nie widzimy...
No to było jasne, że w tym roku nie będzie Wolnej Wigilii, chyba. To było jasne.
Zawsze można zwołać dodatkowe posiedzenie Sejmu, jeżeli jest to potrzeba i po prostu to zrobić, jeżeli im na tym zależy. Natomiast nie widzimy powodu.
To na czym zależało Lewicy, pana zdaniem?
No wydaje mi się, że się późno obudzili. Być może im zależy na tym, natomiast się późno obudzili. I żeby było jasne, my mamy w tej sprawie pewnie zdania podzielone. Ja na przykład jestem osobiście zwolennikiem, żeby wprowadzić ten wolny dzień w Wigilię, żeby było więcej czasu dla rodzin na przygotowania do wieczerzy wigilijnej, która dla wielu rodzin jest jednym z najważniejszych świąt w roku. Nie tylko w sensie religijnym, ale w sensie rodzinnym, co wymaga zjechania się, przygotowania i tak dalej. Ciężko jest to łączyć, żeby o 16 siadać do wieczerzy wigilijnej, jak ktoś do 15 pracuje, tak? Natomiast uważamy, że prawo powinno być jednak uchwalane w sposób no, taki ostrożny, rozsądny, tak? To znaczy powinny być przeprowadzone normalnie te czytania, praca w komisjach. To można zrobić szybko, ale nie należy przeskakiwać kolejnych etapów. Myśmy sami niedawno jako posłowie regulamin Sejmu zmienili, żeby ten proces legislacyjny troszeczkę spowolnić, żeby to nie było tak, że się robi 3 czytania w jeden dzień, jak to PiS robił. I okej, no to ledwo żeśmy ten proces legislacyjny trochę spróbowali ustabilizować.
To chcemy go pominąć.
Już mamy przegłosować, że go pominiemy, no to nie widzieliśmy powodu. Nie przekonało nas to. To nie jest sprawa taka, wie pan, że się wali i pali, nie wiem, tama pęka i trzeba szybko zmienić przepisy, żeby móc ją jakoś umocnić, tak? Jeżeli marszałek Sejmu nie zwoła dodatkowego Sejmu, żeby to przeprowadzić, to po prostu może te przepisy wejdą od następnego roku i świat się nie zawali.
Czyli Wigilia Bożego Narodzenia dla pana tak, a Wielki Piątek, jak mówił poseł Wawer z mównicy sejmowej?
Nie widzę powodu. Nie ma żadnego zwyczaju w Polsce, żeby się gromadzić w Wielki Piątek i Święta Wielkiej Nocy.
Ale kilkanaście różnych krajów w Europie ma taki wolny dzień, to ze względu religijnego.
Możliwe, bo to dla mnie to nie jest argument, panie redaktorze, że w innych krajach jest coś tam, tak?
Nie. Pan Wawer podnosił ten argument, dlatego przypominam.
Możemy się między sobą różnić. Możemy się różnić, można różne argumenty podnosić. Wydaje mi się, że Święta Wielkiej Nocy, o ile Wigilia jest taką integralną, bardzo ważną częścią Bożego Narodzenia, gdzie odbywa się właśnie główna część w wielu rodzinach obchodów Bożego Narodzenia, to w przypadku Świąt Wielkiej Nocy to jest jednak niedziela, poniedziałek Wielkanocy.
To już ostatni krótki wątek. Zaczęliśmy od marszu i wrócimy do tematu marszu. Specjalnie zostawiłem to na koniec, żeby nie mieszać pozytywnych i powiedzmy bardziej negatywnych wątków, chociaż proszę o zrozumienie. Pojawiły się na marszu również, pojawiały się zwyczajowo zawsze symbole jednoznacznie kojarzące się z radykalnymi ruchami. Chodzi o Celtyk, taki krzyż celtycki, ale specjalnie uformowany, czy logo, można powiedzieć, Afrika Korps, tylko że bez swastyki, taka palma też była dostrzegana. Czy nie martwią pana tego typu Tego typu symbole na marszu?
Ja tego nie widziałem.
Potwierdzam, były.
Okej, nie mówię, że nie były. Mówię, że ja tego nie widziałem. Widziałem, wszystko co widziałem, to byli ludzie z biało-czerwonymi flagami, z transparentami o przekazie narodowym czy patriotycznym, tak? To, że na manifestację liczącą setki tysięcy ludzi kilka osób przyniesie jakieś bardziej radykalne symbole, to nie zmienia jej charakteru.
Nie, to zawsze tak tłumaczyliście, to, że jest kilku ludzi, którzy szukają awantury, to się zdarza wszędzie.
I mogę tylko zaapelować, no to mam do powiedzenia to samo, to nawet nie jest awantura, to jest po prostu jakaś ideowa prowokacja mieszcząca się w granicach wolności słowa, bo to nie są symbole nielegalne.
Mhm. Nie, to nie była awantura.
Po prostu one mają bardziej wydźwięk kontrowersyjny.
Mhm.
No i to się mieści w granicach swobody wypowiedzi.
No kojarzą się z radykalnymi rzeczami.
Ktoś ma bardziej radykalne poglądy, to je wyraża. Ja osobiście uważam, że jest nie wadą, ale zaletą Marszu Niepodległości jego na swój sposób wolnościowy charakter. To znaczy, że to, jakie kto przyjmuje środki wyrazu, zależy od niego samego, a nie od organizatorów. I uważam, że dobrze jest nie obciążać organizatorów odpowiedzialnością za wszystko, z czym przyjdą uczestnicy, bo wtedy ten marsz jest żywą imprezą, nie jest wyreżyserowany.
Mhm.
Wszyscy, którzy tam idą, wiedzą, że nie mają do czynienia z czymś wyreżyserowanym, tylko z czymś, czego przebieg w dużej mierze wynika z poglądów ludzi, którzy na to wydarzenie przyjechali. I tak jest okej. No i jakby pewien niewielki odsetek ma poglądy mocno radykalne, też je wyraża.
A gdyby pojawił się,
Jedni je wyrażają, inni mają prawo to skrytykować.
oczywiście, gdyby pojawił się, powiedzmy, radykalizm z drugiej strony i przyszłyby osoby z flagami LGBT, pana by to nie... Dla pana to okej?
Nie.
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 Czyli, ale to też jest no, w zakresie wolności słowa.
No jest w zakresie wolności słowa, tylko że Marsz Niepodległości ma swój charakter.
Można być patriotą,
Jest imprezą o profilu narodowo-konserwatywnym, tak?
a można być
I Lewica robi swoją osobną manifestację nieprzypadkowo, zresztą bardzo małą, tak na marginesie, w dniu 11 listopada.
ta uszczypliwość na koniec.
No nie no, fakty, tak? Próbowali blokować Marsz Niepodległości, później się przenieśli w inną część Warszawy, robią jakiś swój malutki marszyk o profilu.
Mówi pan o Antifie, która była, tak? Czy jeszcze inna impreza, bo była mała impreza.
No to nie wiem, czy to jest Antifa, czy to jest Lewica, w każdym razie tam jest ta cała ich estetyka właśnie taka lewicowa, tak?
Mhm.
Oni to też nazywają antyfaszyzmem. Więc oni mają świadomość, że to nie jest, to jest wydarzenie o określonym charakterze. Marsz Niepodległości to jest wydarzenie ludzi, którzy chcą kontynuować tradycyjne normy kulturowe, społeczne, moralne, tradycje narodu polskiego, te, które tutaj były przez 1000 lat, a niektóre ktoś wymyślił w drugiej połowie XX wieku, że nam podmieni tradycyjne normy moralne na jakieś, nie wiem, tęczowe flagi. Więc nie wyobrażam sobie i myślę, że ludzie, którzy chcieliby maszerować z tęczową flagą, doskonale rozumieją, że to nie jest to miejsce i ten czas. Niektórzy nawet prowokacyjnie wywieszają w oknach na trasie marszu jakieś tęczowe flagi po to, żeby właśnie pokazać, że tutaj oni mają odmienny pogląd.
Mhm.
No i okej, no jakby żyjemy w wolnym kraju, każdy sobie w oknie może powiesić co chce, tak? Natomiast Marsz Niepodległości ma swój określony charakter i to jest impreza ludzi, którzy przyznają się do tego tradycyjnego światopoglądu na świat, na patriotyzm, na państwo.
Dziękujemy za oglądanie. Prosimy o wsparcie kanału poprzez subskrypcję. Do usłyszenia.